Siemanko, tu Pixel 244, a ze mną jest Maniek.
Cześć.
No i właśnie gadamy już 50 minut i zaczynamy let's playa. Z czego ja już walę drzewo. To będzie, nie wiem ile odcinkowa seria, ale pewnie na pewno będzie chciał Maniek bardzo dużo.
No, oczywiście.
Byłby tu z nami właściciel, tylko się wstydzi.
<laughs> Nie wstydź mu się, tylko ja pozwoliłem.
Albo nie wiem, co on tam myśli sobie. Mam nadzieję, że będziecie go słyszeć. Tego Mańka. Od razu mówię, że jest takie coś, PvP. Szybko zwalamy.
No dobra, stój, nic ci nie zrobię. Kopiemy drzewo.
Od razu mówię, ja jestem razem z nim adminem, tylko że on jest modem i adminem. A ja jestem tylko tym adminem.
Właśnie dwie roboty. Gdzie ty znowu uciekłeś? A tam. Nie próbuj mnie bić. No.
Pomyślę. A ty masz lagi? Bo ja mam 20 FPS-ów.
Ja to tam... 101, 103.
Żartujesz.
Nie.
Ty to ty masz prawie jak Bremu.
No tam.
Tylko że Bremu...
Przynajmniej ty będziesz miał problemy, a nie ja. Nagrywający problemy. Ty czasu pilnuj, nie?
Wiem.
Ile masz?
No nie wiem, no ja mam limit ten 10 minut. Jabłko mam!
No to oddawaj.
Nie!
No to dawaj drewno.
Nie. <laughs>
Daj, ja zbuduję wszystko. Widziałeś, co było na poprzednim serwie. No, na twoim. Było pięknie.
Wiem, bo ja mam straszne lagi zawsze na moim serwie. A, i nie będę...
<laughs> Nie tylko ty wiesz.
Ja nie będę tego używał, co przed chwilą widzieliście. Nie piszcie mu, co ja widziałem. Bambus jest bambus.
Dobra.
Ała.
<laughs> Widzisz? Mądrzejszy pójdzie bokiem
<laughs>
i zyska na czasie. Krówka, no to stój, tu zrobimy postój.
Nie, ja się muszę ruszać. Od razu mówię, nie chcę widzieć łapek w dół za to, że gram na Faithfulu.
Mam. Zwinąłem ci w ostatniej chwili.
Tepnąłeś się. Niech zgadnę.
Daj to drewno, co masz.
A musisz mieć?
Mam kłopot, nie słyszę cię trochę. Gdzie ty je rzuciłeś?
Myślałem, że nie wiesz, gdzie jestem. To co, to chcesz to drewno?
Poczekaj, daj to drewno.
Dobra, nie.
Całe, nie musisz tak, nie możesz ekwipunku i wyrzucić. O. Brzozowe sobie mogłeś zatrzymać.
To oddawaj. Ja je.
Zrobię kamienne rzeczy, ale poczekaj, nic tu nie kombinuj w tym, bo nie lubię drewna.
Trolololo. Jej.
No nie plątaj się pod nogami.
<laughs> A to ile dzisiaj nagrywamy odcinków?
Nie wiem, ale następny czas będzie odmierzony.
A co, masz odpalony stoper?
Co?
A co, masz odpalony stoper?
Czasami mam jednak problemy, żeby cię usłyszeć. Nie bij z ręki, co ty maltretujesz tam te świnie?
Ja tu... <laughs>
Spodziewałem się po tobie lepszego zachowania.
A co ja mam robić? Nie mam niczego. Czym to robić?
Chodź, dam ci coś.
A po co?
Przynajmniej nie będziesz ich ręcznie maltretował.
Po co? Od razu mówię, krówczaki są moje.
Czekaj, jeszcze co wykopię trochę.
Jesteś głodny?
Wszystkie... Czekaj, zaraz ci dam, tylko coś jeszcze zrobię. Szynką mnie będziesz karmił.
Chyba lekka siara. Bo ja słyszę.
Tak?
No.
A, to następnym razem drugi part nakręcimy z zamkniętymi drzwiami.
A co, masz otwarte?
Co?
Masz otwarte?
Wiesz co, może jednak włączę tamten głos. <laughs>
Nie, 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 bo ja to wytnę jakoś.
O, to już ci sklejać chcę, ale wycinać już nie. Dobra, to wystarczy, cały zestaw. Dobra, gdzie ty jesteś znowu tu? Chodź. Będziesz miał itemy w dziurze.
Kilo.
Jesteś moim robotnikiem teraz. Ha, ha, ha.
A za co?
Dobra. No wypadałoby się gdzieś osiedlić. Gdzie ty? Chodź.
Ja tu sobie sortuję rzeczy.
A może lepiej by było, gdyby teraz byśmy stanęli, zbudowali chałupkę i kręcili już drugi odcinek, tym razem z odmierzonym czasem.
A może byśmy już skończyli, bo ja prawie kończę już swój limit.
Co ty na to?
I zacznę od razu potem part 2.
To zrób stop odcinek.
Dobra.